Cześć, tu Rudy, witajcie w kolejnym weekendzie z Eską. To weekend wyjątkowy, ponieważ nie mam czapki na głowie, a mam kask, ale jak wiadomo chodzi o bezpieczeństwo. A to dlatego, że jesteśmy w parku rozrywki Julinek, a konkretnie w parku linowym i tu dzisiaj będzie się działa cała akcja. Jestem już przygotowany, jak widzicie mam kask i mam uprząż i to powoduje to, że podobno mam się czuć bezpiecznie, ale to dziś będę sprawdzał, czy zabawa w parku linowym jest ok. Wygląda na razie strasznie, ale przy okazji ciekawie, ja mam lęk wysokości, trochę się boję, ale mam nadzieję, że wy nie i że dzięki temu programowi przekonacie się do tego, żeby czasami zaplanować sobie wyjście na zewnątrz. Ja zacznę od szybkiego kursu bezpieczeństwa, który przeprowadzi moja koleżanka Monika, więc żeby nie zwlekać, działajmy. I już takim mykiem, strykiem jesteśmy z Moniką w linowym Centrum Bezpieczeństwa. To tu Monia mi zdradzi sekrety bezpieczeństwa i podpinania pod linę, czyli nauczy się przypinać, zapinać i podpinać. Monia, czy ty wszystko wiesz? To jest pierwsze pytanie kontrolne, jakby, czy jest to...
O, oczywiście, ja wiem. Nie wiem, czy ty wiesz.
Ja nie wiem, właśnie tego się spotkaliśmy, <laughs> żebyś wiedziała. Dobra, Moniko, poproszę o takie szybkie przykazania, co tu powinienem robić, żebym wiedział co i jak.
Dobra, najważniejsze, zawsze musimy mieć wpięty minimum jeden karabinek. Nigdy nie może być sytuacji, że dwa odpięte, wpinamy je w przeciwne strony, żeby nie było możliwości, że odepniemy dwa naraz.
Czyli to, dobra, to czekaj, to ja, teraz ja, uwaga, cicho, uwaga, pierwszy w tę stronę, uwaga, cyk, a jak jestem szybki, już mi się pogmatwało, dobra, drugi w drugą, czyli, yy, o matko jedyna, tu paluszek, pyk, tak, dobra, mam, wpiąłem się, jestem bezpieczny teraz.
Dobra, i następnie mamy też zjazdy tyrolskie. Wpinamy jeden karabinek, potem bloczek do zjazdu i następnie drugi karabinek w przeciwną stronę niż pierwszy. Na bloczku są specjalne dwa miejsca, na które nakładamy nasze karabinki do zjazdu i podczas zjazdu trzymamy się trzech pomarańczowych linek, nie dotykamy metalowej.
Dobra, bo tylko błąd potrafi na metalowej, dobra, więc uwaga, słuchajcie, teraz przypinam się, uważajcie, to jest bardzo ważne, robimy to na bardzo dużej wysokości, nie widzicie naszych nóg, ale to jest bardzo wysoko. Raz się przepiąłem, jest bezpiecznie, teraz tyrolka, tak? Teraz tak w tę stronę, dobra, uwaga. Aha, bo to się też odpina, dobra, to też się odpina, cyk, drugie i teraz w drugą stronę przepinam to, przekładam to i to i trzymam za trzy i teraz już w zasadzie mogę.
Można zjeżdżać.
Udało mi się. Dobrze, drodzy Państwo, a więc yy, po tym mini kursie czuję się już lepiej. Yy, Monika, będziesz mnie przytulać, jak będę się bał?
Oczywiście, będziemy zawsze obok.
Jej, jakie to miłe, no nie? Dobra, zostańcie z weekendem z Eską, ja tu w bezpieczny przy linie razem z Monią, dziękuję wam chwilowo. Yy, parę klipów i wracamy tu w drzewach, można powiedzieć.
Cały czas oglądacie Weekend z Eską i cały czas jesteśmy w parku linowym, ale zaprosiłem dwóch oto tych zacnych panów, żeby pomogli mi trochę, a przy okazji, żebyśmy się mogli zmierzyć na dystansie linowym w bardzo prosty sposób. Zacznijmy od przedstawienia. Jonkisz i Jonkisz, wymyślimy rymowankę, ja i moje ziomki, dwa jonki. Tak to mniej więcej wygląda, to jest Krzysiek, to jest Rafał. Myślę, że powinniście ich znać. Witam was panowie.
Cześć, witamy.
Cześć Rudy, witam.
Dali się namówić jako jedyni, reszta się ze mnie śmiała, także dziękuję wam za tę wspaniałą przygodę, którą będę z wami przeżywał. Wy jesteście ćwiczący chłopaki obaj, tańczący, ćwiczący i w ogóle. Który z was jest bardziej odważny w ogóle?
Ja myślę, że ten młodszy to jest kozak.
No ja to się nie boję w sumie niczego. W dzieciństwie się bałem, ale teraz już długie nogi mam też dlatego.
Okej.
<laughs>
No to ja się wszystkiego boję, to źle wybrałem nadal, nie? No dobrze. E, czy któryś z was ma lęk wysokości?
Myślę, że każdy gdzieś tam mamy. Mamy dużo lęków, ale zawsze z nimi walczymy. Jesteśmy akrobatami, więc musimy z nimi sobie zawsze radzić po prostu.
No nie.
I dzisiaj też.
Czyli jedno jest pewne, e, dwa jonkisze na pewno zjadą mnie strasznie, ale przynajmniej mam nadzieję, że będziemy razem z wami dobrze się bawić, więc plan jest taki, że zaczniemy od mojej rozgrzewki na tyrolce, czyli będziemy najpierw zjeżdżać, bo to jest takie coś do zjeżdżania. Dam chłopakom trochę fory, a później ja jako tytan pracy zmierzę się z nimi, <laughs> cały czas się śmieją. Na trasie typowego parku linowego cały czas się śmieją, ale pokażę wam, że... Dobra, cały czas się śmieją, jedziemy. Ja już zjechałem, było świetnie. Nie no, żartuję. Żartuję, mam ogromny lęk wysokości, słuchajcie, ja tam zesztywnieję. Ale za to zatrudniliśmy tutaj <laughs> poważnych profesjonalistów i oni się popiszą swoją siłą i będzie kozacko. Drodzy jonkisze, oddaję wam...
Dobra, papier, kamień, nożyce.
Dobra, kto zaczyna? Uwaga.
Cztery. Trzy, cztery. Idziesz pierwszy.
Wygrałem.
Nie umiem tego odpiąć teraz.
Nie, wybierasz, ty idzie pierwszy.
Kto idzie pierwszy?
On wybiera.
No to idziesz pierwszy.
<laughs> No dobra.
Dobra. Krzychu, i co? Coś w ogóle? Ale wysoko czy nie?
Fajnie było, no. No, mogło być wyżej, ale było fajnie, no co, co mogę
No.
Ale jak ty robisz to, że się nie odbija się?
powiedzieć.
Ja w każdą bandę waliłem, was odbijałem się na pięć metrów. Nas?
Ja mu, ja mu zdradziłem sekret.
<laughs>
Nie, zamykam oczy i liczyłem na to, żeby się nie odbić, no i tak się działo, więc...
<laughs> Zamykałeś oczy naprawdę?
Tak, no. Żeby się nie bać.
Dobra. Dobra, no to już wiem, nie mogłem zamykać od początku. Dobrze, przechodzimy do naszego challenge'u, mianowicie zmierzymy się na trasie. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi lepiej. Chociaż w ogóle z jonkiszami to jest chyba tak, że się ich zaprasza i się z nimi przegrywa. Chyba tak wygląda ta sytuacja, ale na wszelki wypadek zostańcie z Weekendem z Eską, spróbuję złamać tę zasadę razem z wami.
Cały czas oglądacie Weekend z Eską, dotarliśmy do trasy, która jakby spowoduje, że będziemy mogli się zmierzyć jako równi. Nie da się być równym, bo dwóch drągów silnych <laughs> przeciwko mnie zawsze wyjdę gorzej, na dodatek bracia, jak wiadomo, braci się nie traci, a moje ziomki jonki niestety lubią mnie dojechać. Więc e, wybrałem trasę dla dzieci, <laughs> dzięki temu ja mam jakiekolwiek szanse. Panowie, e, ja będę pierwszy, zmierzą mi czas, później wy i kto wygra, ten wygra.
Przetrzesz szmek. Spoko.
Wiadomo, zasada jest kto pierwszy, ten lepszy.
Ale co, mierzymy czas, tak?
Tak, będzie mierzony czas normalnie i zaczynamy tak, że tu jest począteczek, no nie, podpinacie się stąd jest start i koniec jest jak dotkniecie tam dalej, na samym końcu trzeba dotknąć drabiny. Widzicie drabinę?
Kolorową taką.
Widzimy, no jest, jest, jest.
Tak, no i przejeżdżacie, tam jest po drodze mała tyrolka, coś, ale nie można ściemniać, w sensie przepinamy się normalnie uczciwie, bo tam przy każdym tym, tu zaczynamy, ale przy każdym obrocie ja przepinałem uczciwie. I teraz będę też przepinał uczciwie. Wy też przepinaliście uczciwie, więc uwaga, trzymajcie teraz uwagę, trzymajcie za mnie kciuki, to nie jest łatwe. Dwóch Jonkiszów kontra ja, znany duet kontra jedyny rudzielec na ziemi, który nic nie potrafi. Słuchajcie, to będzie wyzwanie roku. Mam nadzieję, że jesteście na to gotowi. Uwaga. E, a, bo się zaczyna czas start, dobra, poczekajcie, to wam pokażę, gdzie jest start, tu.
Okej.
Jestem już na górze, to jest trasa, którą pokonują sześciolatkowie mniej więcej, więc ja się czuję tu bezpiecznie. Teraz będziemy robić fragment na czas, ja oszukałem trochę, bo już się podłączyłem do tej całej maszynerii i teraz uwaga, um, tu ekipa będzie mierzyła czas, wy będziecie widzieli zegarek, a ja spróbuję to przejść. Teraz uwaga, uwaga, czas start. A, bo to się nie można trzymać liny. Yeah, mam to. Będę najlepszy, teraz im pokażę, że jednak co rudy, to rudy. Cały czas oglądacie Weekend z Eską, a ja wykonałem trasę, co prawda...
Brawo! Rudy, rudy.
Ach, ci moi fani, ach ci, o, o, ach, ci moi fani.
Dobry. Odważny jest, odważny jest.
No dobrze, przeszedłem, chłopaki, więc e, możecie się na chwilę przestać z nim śmiać, będzie miło. E, czas na was. Zasady są proste, e, nie ma oszukiwania, zawsze musi być jeden e, karabinek przypięty. No i co? I niech wygra lepszy, co wam. Kto jest w ogóle? E, znowu papier, nożyce, kamień gracie? Kto pierwszy?
Dobra.
To dawać. Uwaga, trzy, cztery.
Cztery.
Wygrałem! I lecisz pierwszy.
E, no to dobra, dawaj do góry.
Dobra. Lecimy! Ale od kiedy liczymy czas?
Ja i tak...
Ktoś tu mówi?
Nie, no powiem ci start, jak się zapniesz, no spokojnie.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
Dwa. Na cwaniaka zobacz. Ale jakie wielkie, ale musi przepiąć.
Ale biegnie.
Patrz, to jest najgorsze, że najwięcej trasu się, czasu na tym traci.
Dobrze, dawaj, Rafaelo. A, a, a.
Dobrze, dobrze.
Jest, idzie.
Niech się gubi.
Eee, jakby wam to powiedzieć, eee, Rafał Jonkisz, Polska, dwie minuty dwadzieścia sześć sekund. No ale nic, powiedz, że fajnie.
Fajnie, ale cały jestem porysowany.
Ale, ale Rafał się spocił.
Ja też.
Porysowany.
Spocił się.
No ja sobie dziś łapę nawet przeciąłem.
Wszy- Wszystkie krawędzie obiłem, wszystkie drzewa, wszystkie przetarcia to na moich rękach.
Sukces, mamy to. No ewidentnie nie jest źle, jestem ex aequo już, znaczy nie będę czwarty, to na pewno, yy, to jest pewnik.
Ale leciał. Gratuluję.
Yy, Krzysiu, co by ci tu dogadać? Obserwowałeś, jak przechodzę ja, widziałeś, jak się Rafał i teraz jeżeli będziesz gorszy od Rafała, to przypał. Wiesz o tym?
No, muszę zejść poniżej dwóch minut.
A jak będziesz gorszy ode mnie, to możesz abdykować ze wszystkiego, w czym brałeś udział do tej pory, stary.
Jak tego szybciej, to powiedz, to było specjalnie <laughs> ustawione.
Wiadomo, nie? Tak zawsze jest. Dobrze, a więc wy zostańcie z weekendem z Eską. Mamy przelot Rafała za sobą. Czas, by sprawdzić, jak nasz najmłodszy zawodnik daje radę. Uwaga, skupienie. Zostańcie z nami. Cały czas oglądacie Weekend z Eską, ja cały czas jestem z braćmi Jonkisz w parku linowym. Cały czas z nimi wygrywam, jak się domyślacie, a tak naprawdę nie jest wcale tak dobrze, jak myślałem. No i czas najwyższy, by e, zmierzył się z tą trasą najmłodszy z naszych zawodników.
Najmłodszy.
Krzysiek, e, jakby ci to powiedzieć, mam nadzieję, że sfasolisz, nie? To, to jest tak, że nie, że życzę ci źle, <laughs> tylko życzę ci beznadziejnie, nie?
Dzięki, dzięki.
To jakby to nie jest nic złego. E, obiecam, że będzie wolniej, więc trzymamy kciuki, żeby było
Dziękuję bardzo.
Go, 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 piona.
źle. Go, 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 dawaj na górę.
Lecisz.
Będzie łatwo.
Nie jest to w ogóle.
Pioneczka.
Dzięki, to jest zawsze tak, jak ktoś jest najgorszy, dostaje pocieszenie w postaci piątkę ci przybijemy, nie?
Do zobaczenia na Jomie. Krzychu, ale z buta, jak najszybciej.
Krzych. Dobra, podpinaj.
Ta, że się wywalił.
Yy...
Czekaj.
No.
Dobra, uwaga. Start. To jest to faktycznie, że wzrost, wzrost tutaj nie pomaga.
Dobra, stop, mamy to. Yy, drodzy Państwo, ten challenge w parku linowym został zakończony.
Musisz zejść.
Musisz zejść. Nie, no nie, nie musisz zejść. Nie, nie, już się tu nie wypina, już chodź po tej drabinie. Zapraszam cię.
A nie mu komórki?
Yy, to nie jest, to nie jest łatwe, to nie jest proste, nie dajcie się zwieść. A więc chciałbym oficjalnie powiedzieć, że e, w pojedynku Jonkisze versus Ruda Nacja, albo zostańcie z Weekendem z Eską, za chwilę wam powiem. Cały czas oglądacie Weekend z Eską. Weekend z Eską, w którym w parku linowym był wielki pojedynek e, Jonkisz Brothers versus Rudy. Jak się domyślacie, to już ze względu nawet na predyspozycje fizyczne dostałem w torbę. Ale przechodzimy do najważniejszej części, czyli do podsumowania, czyli do czasów. I teraz uwaga, ja miałem cztery dwadzieścia sześć, Krzysiek, Krzysiek dwa dwadzieścia siedem. No i zwycięzcą, to już oficjalne, jest The Last One, Rafał Jonkisz dwa dwadzieścia sześć! Brawo!
Ale dziękuję panowie za rywalizację.
Panowie...
Dobrze.
Byliście mocni, szczególnie Rudy.
No nie, dobra, już pośmiali się ze mnie. Yy, czy czujesz się wspaniałym zwycięzcą?
No, jestem zadowolony na pewno, bo myślałem, że mnie przegoni. Jest wyższy, ma większy zasięg rąk, przez to jest mu łatwiej,
Ale
No dobra.
ale...
byliśmy na mniejszej trasie, dodam.
E, no dobra, powie, a powiedzcie mi taką rzecz, czy między wami w ogóle w życiu jest tak, że ktoś wygrywa częściej, rzadziej, czy jesteście w stanie się mierzyć raz jeden, raz drugi?
Tam na niższych.
Jak to wygląda, jak wy się mierzycie? W czymkolwiek się mierzycie, bo na pewno się mierzycie,
Co?
W
bo bracia zawsze
Ja...
sensie, on jest pewnie silniejszy, ja jestem zwinniejszy.
lubią.
Taka jest. To jest
Okej.
Na pewno trzeba przyznać, że uczeń przyrósł mistrza i ja teraz mógłbym się od niego uczyć.
różnica.
On w akrobacjach jest lepszy ode mnie, więc podejrzewałem, że wygra dzisiaj ze mną, ale udało się.
No jednak wiesz, no, mistrz to mistrz. No dobra, panowie, czy wy kiedyś testowaliście, ty wiem chyba Rafał gdzieś za granicą testować park linowy jakiś dziwny.
Miałem okazję, ale to dwa lata temu, więc nawet zapomniałem, jak się przepinać, więc w sumie to, to było zderzenie się, z, może nie z nowością, ale musiałem się od nowa nauczyć tego.
A ty, Krzychu, ty biegasz czasami na parkach linowych coś?
Kiedyś chodziłem na parki linowe, ale już dawno tego nie było, choć no też miałem problem z tym przypinaniem, ale no co, bawiłem się zawsze tyrolką, a nie takimi przeszkodami, ale było spoko.
Tyrolki chyba najfajniejsze. Gorzej, że najwyższe przy okazji.
Tak, tyrolki, no.
No dobrze, ja też dawno nie byłem i to wszystko dlatego, słuchajcie, ale namawiam was, żebyście wychodzili z domu, e, ćwiczyli, ruszali się, a później będziecie wyglądać jak bracia Jonkisz. Tak to mi się wygląda, nie? Wszyscy polecają. Zresztą chłopaki reprezentują zdrowy tryb życia, więc wam też polecam zdrowy tryb życia, tym bardziej, że mamy ciekawe czasy i jeszcze póki macie ładną pogodę, korzystajcie.
Nie wiem, czy to jest dobre.
Panowie, cudownie było was poznać i z wami przegrać. To dla mnie zaszczyt. Cieszę się, zaproszę was do jakiegoś programu, w którym coś wygram może kiedyś. Nie, będzie lepiej. A wy?
Nam też, nam też było miło i czekam na zaproszenie na pewno.
No, no.
Będziemy pamiętać.
No, zaproszę was. Muszę znaleźć coś, czym wygram z wami, skubańcy. Jesteście za silni i za sprawni. To byli Jonkisz Brothers, to byłem ja, Rudy, to był Weekend z Eską. Bardzo wam dziękuję, że byliście z nami. Co złego to nie ja, pamiętajcie. E, I z głową, i bezpieczeństwo ponad wszystko, tak jak tutaj widzieliście. Pozdrówki, wszystkiego dobrego. Pozdrówy, pa!